Siemanko ludzie, przed rozpoczęciem tego odcinka chciałbym prosić was o jedną rzecz. Mianowicie o podanie zwycięzcy tych zawodów za pomocą komentarza hashtag Flowin lub hashtag Matwin. Ja to potem przeliczę i powiem o tym na początku następnego filmu z tej serii. Dzięki. Nie, nie zapomnijcie o łapce w górę. Hej, siemanko wszystkim, ja jestem Mattyniu i witam w drugim odcinku serii Wojny na Skrapowisku. I razem ze mną jest Flothar po raz kolejny.
Dzień dobry, dzień dobry.
W przyszłych odcinkach może pojawią się inni ludzie, ale <laughs> to jeszcze się zobaczy. A że Michał jest zawsze do dyspozycji, bo to jest bardzo dobry kolega i nie trzeba go do tego zmuszać. On zawsze chętnie ze mną nagrywa. I, post- I ma normalny mikrofon, więc będzie super.
I mam, no, mam normalny mikrofon już.
I w tym odcinku, ludzie, zrobimy coś niesamowitego. Jak widzicie, jest już tutaj oddzielona plansza, żeby każdy miał swoją część, żeby nikt nie przychodził tutaj i nie patrzył.
No jasne, jasne.
Słyszysz? Blondyneczko? No, twoja, <laughs> twoja plansza jest tutaj.
<laughs> Słyszę, Rudzielcu.
I w tym odcinku powiedz, co będziemy tworzyć.
No tak. E, będziemy budowali helikopter, aka śmigłowiec, aka... Pff, nie wiem.
Ale wyraź się dosyć tak dokładnie, żeby potem nikt nie pisał w komentarzu, że zła nazwa.
E, powiem tak, helikopter jest to nazwa e, pochodząca z języka chyba greckiego albo łacińskiego, a śmigłowiec jest to e, taki polski odpowiednik tej nazwy. A i to jest dokładnie to samo.
Ale, ale jesteś pewny?
Jestem pewny, bo to sprawdzałem.
O proszę, no to sprytnie, żeby nie było jak z tirem.
Tylko nie jestem pewien odnośnie tego języka, z którego się to...
No nie wiem, tak wyjechałeś z greckim.
Albo z łacińskim, albo z takim językiem, wiecie, takiego, którego nie znacie.
Na pewno to tak trochę z dupy. <laughs> Co jaki najgorszy Polak. Wojny na skrapowisku. Three, two, one. Jazda! Roz, rozpoczynamy, rozpoczynamy tworzenie helikoptera.
Jazdeczka wyruszyli. Ale to na wyścigi robimy? Jak?
Nie no, mamy powiedzmy od tego momentu, czekaj, od tego momentu mamy dwadzieścia minut.
Aha. Ale czemu tak zaakcentowałeś ten moment?
I tak. No żeby, żeby bo popatrzyłem akurat na timer mojego nagrywania.
Aha, no w sumie brzmi całkiem okej, tylko ja już mam pierwszy problem.
Miejmy nadzieję, że wszystko będzie super, cacy pizdeczka, jak to mawiają.
Hmm.
Teraz pytanie, czy to się uda, tak jak ja bym chciał?
Ej, czy to jest to? Mm, już wiem, że ci się nie uda.
Ja mam pewien pomysł, ludzie.
Ja też mam pewien pomysł.
Zobaczymy, czy Michał ma podobny pomysł. To będzie zajebisty helikopter.
Nie, mój będzie lepszy.
Nie, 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 nie.
Nie, <laughs> nie, ziomeczku.
Nie, nie, nie. <laughs> Ziomeczku, zobaczysz. Wy oczywiście, ludzie, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, zdecydujecie, czyj helikopter jest tym lepszym. Pod względem wizualnym, pod względem, nie wiem, e, tego, że lata.
Wszystkiego. No właśnie, aha, bo on musi latać.
No wypadałoby, żeby latał.
<laughs> O Jezu, ale to nie jest taka, powiedzmy... Mm... Słuchajcie, ludzie, napiszcie już w komentarzu, że wygrał Flothar i naprawdę zobaczycie coś fajnego, okej?
Czekaj, mój helikopter jest troszkę za szeroki.
<laughs> Czekaj. O Jezu, nie, chciałem zrobić coś takiego niefajnego, że tak powiem, takiego...
Chciałeś podnieść się na tym podnośniku i zobaczyć, co robię.
Nie, nie coś ty.
Nie?
Powiem ci po tym, bo chcia... po prostu chciałem zrobić, zamiast zwykłego śmigła, chciałem zrobić swastykę. Ale, ale to chyba nie wypada.
Nie, oflagują mi film.
<laughs> No właśnie, więc... Więc nie, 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 nie.
Dobra, to będzie tak wyglądało. O, zajebisty helikopter. Nie no, nie ma...
Nie, mój wydaje mi się, że jest lepszy.
Bardzo możliwe.
To... Pewnie, pewnie zajrzałeś do mnie. Ja to sobie zobaczę na odcinku, bo nie wierzę ci.
Nie, nie... No zobacz na odcinku. No niby czemu miałbym zaglądać na gorszy projekt.
<laughs>
Dobra, zresztą helikopter ma tutaj takie drzwi.
Nie, nie ma.
No jak nie ma, ziomek? Oczywiście, że ma.
Ja się gówno tam znaszy.
Ja oglądałem helikopter w ogniu.
A oglądałem też, tam był ten Orlando Bloom. I tam, znaczy powiem ci, że widziałem taki obrazek, że masa osób właśnie była takich, powiedzmy, ciekawych.
A nie wiem, on jest Legolasem. Tak? No to zajebioza.
No, <laughs> super. To pomogło we wszystkim. Okej, i teraz...
Okej, tutaj będzie... <laughs> Jak to tak szeptem sobie głośno myślimy.
<laughs> Dobra.
Dobra, jak to zrobić? Oczywiście to, to jest taki pojedynczy helikopter, bo... Znaczy pojedynczy pod względem...
Ej, a jeżeli ja bym chciał mój przetestować, czy działa?
No to nie będę patrzył, no po prostu się odwrócę.
Nie, nie o to mi chodzi.
A, a co? O co ci chodzi?
Bo ja bym go odpalił po prostu i bym poleciał już w górę chyba.
Już teraz?
No.
Tak szybko?
A, a jak?
O kurde, ty, nie, nie szarżuj tak, ziomek.
Czekaj, nie wiem. Dobra, najwyżej się coś popsuje.
Już?
No nie, no czekaj, no to, to są testy.
A, rozumiem, rozumiem.
Aha, dobra, switch. <laughs> Okej, chyba jednak nie. nie. Nie będzie tak prosto.
To będzie tak. No nie będzie może on piękny, tak? Ale...
Będzie działał.
Ale będzie działał. Ja to widzę, że on będzie działał.
Serio, bo, bo mój nie, nie wiem w sumie, czy będzie działał, wiesz?
Ja mam nadzieję. Wygląda jak gówno, mogę od razu powiedzieć. Ale wiesz, no...
Powiem ci tak.
Yy, nie musi być ładny, no to nie jest pokaz mody.
Hmm.
<laughs> To jest... Woj- to są wojny na skrapowisku. Tutaj po prostu...
To fajna nazwa.
No, całkiem.
Dobra, uwaga.
Okej. Słyszę to. Słyszę tą bestię.
<laughs> Tylko jest jeden problem.
No.
<laughs> Nie lata.
<laughs> Zaczynają się schody.
No, zaczynają się schodzić. Naprawdę fajnie to wygląda, ale to nie lata. Hmm.
Dobra, ja tutaj nie mogę sobie pozwolić na to.
W jaki sposób mogę to zrobić, żeby latało? A czy twoje będzie latało?
Okej. Okay. No, mam nadzieję.
Hmm.
Jeżeli bym... Nie, nie ma chyba takiej, wiesz, tutaj fizyki opracowanej, żeby to latało.
Spokojnie, ziomeczku. Ty nawet sobie nie zdajesz sprawy chyba, jaki ja mądry jestem.
Dobra, już właśnie wykminiłem to, w jaki sposób to ma latać.
Tak?
Dzięki, Mati. No.
Nie wierzę ci.
Będziesz musiał uwierzyć.
Blefujesz, blefujesz, to są blefy.
Nie, spokojnie.
Ty, tylko żebym ja się z czasem wyrobił.
Mm.
Jezu, to wygląda jak...
Jeżeli bym...
Ty, w sumie nie wygląda tak głupio. Jakbym zrobił tutaj i tutaj.
To jest prototyp jak coś.
No oczywiście, no to jest prototyp.
Wi- wiadomka. Dobra.
Jakbym zrobił... O, stary, kurde. dziesięć na dziesięć. Wygląd to po prostu cię miażdżę na łopaty.
Tak, a właśnie ja nie, nie poszedłem w wygląd, że tak powiem.
Tak? Jeszcze nie zrobiłem... Widzę, że ty tam jak... jakieś testy robisz. Znaczy słyszę, nie widzę raczej.
No.
I...
Tak, tak.
I on gdzieś tam się już próbuje unosić? Czy mi się zdaje?
O! Czekaj. O.
Tylko żebyś nie wleciał z nim, ze swoim prototypem do mnie tutaj na... Coś widziałem, jak podskoczyło.
No, to widziałem, to byłem ja. Dobra, bo napotkałem pewne problemy, ale oczywiście wszystko zaraz postaram się rozwiązać. Może najpierw...
Dobra.
Kurde, te, te siedzenia są na trzy klocki czy cztery? To mi się nie podoba.
No, to jest lipa troszkę.
A, ja pomyślę nawet o sobie i tobie też wstawię, e, wstawię miejsce, żebyś mógł sobie usiąść.
O, proszę.
Chociaż nie, wal się na ryj. Nie, dam ci. Dam ci jakieś miejsce tutaj. Spokojnie, ja o wszystkim pomyślę.
Dobra, tylko jak to zrobić? Bo kurde, mój plan jest całkiem fajny, ale ja już widzę pewne komplikacje.
Mm, ja wiem to samo.
Czy to będzie działać?
Dobra, jak wygląda helikopter? To jest zasadnicze pytanie, jak wygląda helikopter? Ej, popracuję sobie nad wyglądem, żeby nie było, że to będzie takie paskudne.
Tylko troszkę mi przeszkadza ta winda.
Jaka winda?
No w sensie, wiesz, winda, ta, ta, która się podnosi.
Wow, coś, coś usłyszałem.
Dobra, bo helikopter ma takie coś. Kurwa mać, nie.
Nie, nie ma. Tego na pewno nie ma.
Dobra. Ma, ziomek, ma. Co siejesz ferment.
Będzie takie agresywne.
Dobra. Ty, ale przydałby się faktycznie taki timer. Gdzieś tutaj powinienem włączyć. To może na następny odcinek bardziej się poprawię.
Albo po prostu weźmiesz go jakoś film.
Ale no tak, no ale nie będzie dokładny.
Wmontujesz.
Bo ja nie wiem w sumie kiedy zaczęliśmy.
No, jak powiedziałeś, start.
No, ale, no dobra, no ale ja nie wiem kiedy powiedziałem start.
A powinieneś wiedzieć. Tyle w temacie.
No po, powinienem.
Nie, nie, ja, ja ci nie pomogę, no. Czekaj.
Dobra, takie ma coś. Ludzie, co nie, że tak wygląda helikopter?
I to jest w ogóle ciężki blok, czy nie? To jest lekki blok.
Zajebisty helikopter. Jezu, to wygląda jak... To tak jakoś wygląda. No dobra, no. Nikt nie będzie z tego strzelał, to ma latać.
No powiem ci, że mój wygląda tragicznie.
No mój też nie jest. No co się odpierdoliło w tym momencie? Co to ma znaczyć?
Za przeproszeniem.
Za przeproszeniem. Dobra.
Ej, tylko mój nie, mój... O Jezu. Źle.
Dobra, będzie tak wyglądał.
Dobra, podniosę go.
Hop, siup. Okej. I ja po prostu mam nadzieję,
Że...
że ja myślę dobrze, że ja myślę dobrze. Jeżeli to nie zadziała,
O, musi.
a musi, dokładnie, to będę smutny.
Tak. Okej, okay, robię próbny lot chyba. Już drugi z kolei.
Fuck. Jak można było tak zjebać?
Hmm. Można było, można.
Aj, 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 ale fail z mojej strony.
A co zrobiłeś?
Nie jest...
Chyba że nie chcesz się pochwalić.
No mogę się pochwalić. No, chciałem zrobić, wiesz, to takie śmigło.
No.
Dobra, już wiem, jak to zrobię.
To super. <laughs> Co mogę powiedzieć więcej?
Mm. Tak.
W ogóle ja coś dziwnego bloku to buduję, wiesz?
Okej. Z tego białego?
Naprawdę dziwnego. Nie.
Ja z tego białego.
Ja buduję z tego żółto-czarnego.
Aha. Co?
No. Bo to jest agresywny, bo to będzie jak taki szerszeń.
Mhm, to nieźle się tam bawisz.
<laughs> Fajna zabawa.
Fajna zabawa.
Dobra.
Dobra, zrobimy z czegoś innego.
Nie chce mi się robić żadnych tych...
Dobra, takie damy. Żadnych czych.
Yy, żadny, żadnego wejścia nie robię takiego, wiesz, rozkładanego. Chyba że ty też to robisz.
Nie, nie robię. Nie ma czasu tutaj.
Dobra.
Liczą się każde sekundy.
Uwaga, maszyna. O Boże, już wiem, że to nie poleci. A jak poleci, to nie w tą stronę, w którą bym chciał. Okej.
Co tam się dzieje?
Okay. Jest, jest, jest coś fajnego. Z tego może naprawdę, naprawdę coś fajnego powstać.
No, miejmy nadzieję, że z tego mojego gówna też powstanie coś fajnego. Bo ja tutaj mam...
Okej. Okay.
No nie wiem, ludzie pewnie mnie skarcą za to, co ja tutaj robię, ale... Nie wiem. No nie wiem, po prostu nie wiem. Czasu nie ma zbyt wiele.
No, to jest właśnie ten minus, że czas działa na naszą niekorzyść. Okej.
Ja pierdolę.
<laughs>
To.
Hmm. Śmieję się z tego, co tu powstało.
Myślałem, że z mojego.
Nie, twojego nie widzę.
Ej. E, moje też jakoś tak średnio chce działać, wiesz?
A.
Znaczy nie wiem, czy twoje w ogóle.
Ja jeszcze, ja jeszcze nie sprawdzałem, jak mój działa. Na razie robię takie...
O.
Jezu, jakie to jest paskudne. Dobra. To ja zacznę tutaj może powoli to podłączać. To jest chyba tak dla picu.
Hmm.
Ja pierdolę.
Co się dzieje? Jest źle? Ja nawet, ja, ja tylko zrobiłem taki szkielet bardziej, wiesz? Żeby bardziej chcę zobaczyć, hej, to będzie latało?
No ja tutaj mam problemy, no. Bo nie jest on symetryczny i nie mogę zrobić tak, jak chciałem.
No, to, to mam to samo.
Też masz ten problem?
No.
A już nie ma czasu, żeby cofnąć się, więc...
Dokładnie. Próbuję po prostu cokolwiek tu zrobić takiego.
Ach.
O, dobra, te silniki.
Ludzie, co o tym sądzicie?
Pewnie cię wyśmieją.
Pewnie tak. Sam bym się wyśmiał. Dobra, zrobię tutaj te... No bo helikopter też ma przecież takie, takie coś. Hop, siup, hop, siup. Nie, chyba tak nie wygląda helikopter. Dobra, kurwa, nikt nie będzie miał tego za złe. Okej. Jak ja to chciałem? Rozkmina, rozkmina. Okej. Już to widzę. No niestety.
<gasps> O Jezu, jaki błąd popełniłem. Ale dobra, sprawdzę, czy to w ogóle leci.
No. Hop, siup. I teraz zrobimy tak.
Jak?
O tak.
Powiedz, jak?
Nie powiem. To jest wszystko owiane tajemnicą.
Mm.
Raz, dwa, no zobaczysz.
Aż tak?
Trzy, cztery, pięć, sześć. Dobra, czy tutaj będzie pięć? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Ja pierdzie. <laughs> Nie, nie tak sobie wyobrażałem to. <laughs>
<laughs> Aż, aż chciałbym wejść tam, zobaczyć, co się dzieje.
To nie tak miało działać. Hmm.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Ale gdzie jest za duża moc? Ja tego nie rozumiem.
Okej. Musimy ustawić...
O Boże, co się z moim dzieje?
Co?
W moim się dzieją dziwne rzeczy.
Tak?
No. Naprawdę bardzo, bardzo dziwne. Dobra, spróbuję to jeszcze poprawić.
Dobra, hop siup. Mhm. Dobra, to w sumie, w sumie ten przycisk nam się nie przyda.
Kurde, jakie skupienie, o co chodzi? Dlaczego my się tak skupiamy nad tym?
Co? Ja nie mogę tego zrobić tak, jakbym chciał. A, no dobra, no to to jest dla pizzu w takim razie. Ja pierdolę. Jeżeli to zadziała tak, jak sobie wyobrażam, to jestem pierdolonym bogiem.
I ja, no mówię, ja bardziej się na szkielecie skupiłem. Znaczy, mówię, a tam, wiesz, o co mi chodzi. U mnie to jest szkielet bardziej. Chcę się skupić, żeby to latało.
No mój, ja też chcę, żeby to latało.
No. Nie na, na jakimś tam gównianym wyglądzie.
Okej, okej, okej. Gdzie to jest? Ten przycisk. Łączymy z tym. To się nie chce łączyć. A dobra, łączyć. Dobra. Tak. Tak. Okej. Test, kurwa.
Mówisz? Ja to ja się, ja się nawet nie odwracam.
Ludzie. Ja pierdolę, to nie chcę latać.
Nie chcę? Wow. Słyszę jakieś dziwne dźwięki.
To jest za, za słaba moc, ale pomysł jest... Pomysł jest dobry. Pomysł jest jak najlepszy. Dobra, coś, coś w tym kierunku trzeba pomyśleć dalej. Okej.
Tutaj na trzy.
Jakbym zrobił tak. Bo tutaj ludzie trzeba zwiększyć moc przede wszystkim.
W silnikach.
O proszę. Co, co, co?
W silnikach moc będziesz zwiększał.
Tak. Aha.
No to subcio.
Dobra. O kurwa, nie. Nie, panie. Panie Boże, dlaczego to się stało? Ja wiem, czemu to się stało, no ale ja nic z tym nie mogę zrobić. It's too late.
Too late. O Boże, nie, ja nie mogę zrobić czegoś. Bardzo bym chciał. Dobra, ja będę miał takie prowizoryczne wejście. Już nie da się wejść.
Kurczę, no nie wierzę.
Musiałbym... Dobra. Może mi się uda to poszerzyć teraz. Trzymajcie kciuki. Okej, poszerzone. <laughs> Nie no, gówno. Dobra. To jest wersja alfa. Kurwa, jakie to jest brzydkie.
Mówisz?
Dobra, może zdążę to zmienić. Szybko do boju Polsko. Poszerzamy.
Liczę na ciebie.
Dzięki. To wiele dla mnie znaczy.
Nie spierdziel tego. Ziomek.
Okej, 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 ziomek.
Mm.
Tak. O kurwa. Zaliczył glebę.
Ja tu mogę jeszcze takiego fajnego zrobić.
Teraz szybko to wszystko usunąć. Ja mam jakieś pięć minut. Z tego, co tutaj wyliczyłem. Wypierdzielaj z tym. Dobra, i teraz.
Kurde, bym zrobił taką ryzykowną rzecz, ale dobra, próbuję. To nie ryzykuję.
No ja też tutaj. Dokładnie.
To będzie tak, tak.
Jezus Maria. Słyszę normalnie cię za ścianą, jak tam wiercisz.
<laughs> Na szybko coś, wiesz? Bo taki pomysł mi wpadł, ale to chyba nie zadziała. Kurde. Boże.
Oby mój pomysł zadziałał.
Nie!
Wypierdzielaj ściano stąd.
Słyszę jak biegasz i w ogóle mam chyba odwrotnie słuchawki.
Szybko.
No, ja cię słyszę w prawej słuchawce. Dobra. Teraz już jest okej, bo coś mi nie pasowało.
Dobra, tak, teraz jest git, ale ja tutaj nie mogę wejść, kurde. Dobra, coś tu jeszcze jest? Jest, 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 jest. Hop, dobra, teraz powinno być git. Ale co tutaj zrobić? Tutaj trzeba zrobić tak i tak. Tak. I tak. Chyba mi się, z... chyba mi się uda. Chyba mi się uda, Michał.
Tak? No, ja nie wiem. Czy mi się uda, wiesz? Kurde.
Oby. Powiem tak.
Najlepsze to, czy to w ogóle poleci. Bo ja tyle już usprawnień zrobiłem, że tam nie wiem.
Co nie?
Dobra, wstawaj Polaku, bo się czas kończy. Jeszcze silniki trzeba.
Agresywne barwy zrobiłem.
Dobra, najwyżej będzie więcej trochę czasu dla nas. <laughs>
W sumie.
To chyba nie będzie działało.
Dobra.
Dobra, muszę zrobić tak jak na początku.
W ogóle mój nie ma dachu.
Szybko.
Właśnie teraz to ogarnąłem.
Co?
No.
To co to za helikopter bez dachu, ziomek?
<laughs> Co, bo twój ma to lepszy?
<laughs> Przepraszam, nie chciałem być niemiły.
Boże, się obraża mój, moje dzieło.
Siup, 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 siup. Szybciutko, szybciutko. Kurwa, powinien być jakiś typek, co nam odlicza czas.
No, takie dziesięć, dziewięć.
Okej, okej, zajebioza.
Kurde, tylko <laughs> ja nie mogę wejść do mojego. Chcę sobie nawet dach zrobić.
Co?
Nie, ja, ja nie zrobię dachu, chociaż na szybko jakiś. Płaski.
Dawaj stąd.
Widziałem tam ciebie przez sekundę.
Jak mogłeś mnie wiedzieć?
No nie wiem, byłeś gdzieś na górze może?
Nie.
No, to może mi się przewidziało.
Na pewno, ziomek.
Albo twoją tą budowlę, nie, nie spoglądałem nawet.
No i dobrze. Dobra, i gdzie? Tutaj też do samego dna ziemi. Tak, i to jest tutaj dwa. Tutaj tak. Dobrze? Dobrze? Czy źle?
Jezu, ja nie mogę wyjść.
Dobrze.
Ja się w moim zaklinowałem.
Okej. Końcówka czasu.
No.
Zdecydowanie to jest końcówka czasu.
Ja już jestem gotowy.
Sekunda, sekunda, ja zaraz. Zobaczymy, czyj helikopter wygra. Mhm.
<laughs> To wygląda moje. Tragicznie.
<laughs> Moje też nie jest dobre, nie martw się. Yy, tak? Jeszcze muszę...
Dobra, jestem gotowy.
Czekaj, czekaj, ja jeszcze kończę, ja kończę.
Spoko.
Jeszcze chwila. Wybaczcie ludzie za to przeciąganie, ale to przez Flothara.
O, nie. Niemożliwe.
Won z tym.
W ogóle zobaczę, czy wszystko jest podłączone. Mhm.
Dobra, zaraz przenoszę tą bestię do ciebie.
Tak?
No.
Ach, Jezus, ta bestia moja jest dziwna.
Moja też, moja też. Dobra, tutaj muszę zrobić tak, żeby wejść na to na moment. Szybko jeszcze to. Siup. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Mhm.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Teraz szybko.
Moje jest jakieś średnie. Dobra. Nic więcej tutaj nie wykombinuję. Oficjalnie. Znaczy mógłbym jeszcze upiększyć, to wiadomo. Ale po co?
Dobra, dobra. Jeszcze tylko łączę i łączę elementy i aż nie mogę się doczekać. Dobra.
Bestia. Dobra, jestem gotowy.
Sekunda, ja zaraz będę. Kurwa, ja nie mogę się doczekać, żeby podejść i to kurwa zobaczyć. To, co ty tam zrobiłeś.
Ja twoje widzę tutaj. Kawałeczek.
To nie patrz.
No wiem, nie patrzę. <laughs> Ej, odkryłem właśnie fajnego cheata. Wystarczy podejść do ściany.
Dobra, dobra, idę do ciebie.
Dobra, czekam. Z moim bydlakiem.
Co? Uuu. Dobra, jestem. Widzę, że wpadliśmy na podobny pomysł.
Inspirowana szerszeniem. To jest inspirowane szerszeniem. Nie wiem, czym twoje było inspirowane. Wow! Właśnie, nie pomyślałem w ogóle o takim, no <laughs> Jezu, ile silników. O, w ogóle to śmigiełko takie dla upośledzonych chyba.
Tak, tak, tak. To twoje też. Dobra, pokaż, jak ta bestia działa.
Dobra. Okej, spoko. Zapraszam, Mati, bo oczywiście miejsce dla ciebie także się znajdzie.
A, proszę.
E, czek...
Nie wiesz co, ja będę obserwował.
Dobra.
Albo dobra.
E, czek, czekaj, bo...
Czekaj, bo jest, jest, byłem kierowcą.
No właśnie. Nie...
<laughs> Coś ten twój helikopter. Dobra, no pokaż.
No. Najpierw górę odpalamy, prawda?
Aha.
I teraz... <laughs> Leci! To leci.
Zajebiste, zajebiste, nie no. dziesięć na dziesięć jak dla mnie. Za- zapraszam, no do mnie cię nie zaproszę, ale będziesz obserwować.
Serio, nie pomyślałeś o czymś takim? Jak miejsce dla pasażera minus ludzie.
Bo...
To za to jest minus.
Dobra, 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 ziomek.
Gigantyczny.
Yy, przepraszam za to. Już.
No, no dalej już. Halo. Bo jakieś opóźnienia tutaj. <laughs> Do twojego da się w ogóle wejść?
Tak, da się, da się, da się. Zapraszam, jest miejsce dla pasażera.
A jest. <laughs> Rzeczywiście. <laughs> Super miejsce.
Jesteś ready?
No.
Najpierw to.
No. A to nas wypierdzieli po prostu w kosmos, no.
Lecimy! Dobra, mój okazał się lepszy, zdecydowanie pod względem lotu. Bardziej stabilny chłopak.
Bo ja dodałem coś na sam koniec i to, wiesz co dodałem? Yy, to z tyłu, o, to cacuszko, to.
Co?
No to, właśnie to.
A, to?
To, to śmigło takie z tyłu.
Dobra, ludzie, i teraz wy oceniacie nasze prace. Piszecie ha- na, na lepsze jutro.
Głos na Flothara to głos.
Tak więc mam nadzieję, że odcinek wam się podobał.
Dokładnie.
Jeżeli tak, to zostawcie łapki w górę, piszcie komentarze, wbijajcie do Flothara i do zobaczenia, do usłyszenia w następnych odcinkach.
Na razie, cześć.
Na razie, pa pa.